W czasie Adwentu Kościół pokazuje nam trzy postaci, które jakoś szczególnie wpisują się w tę rzeczywistość przygotowania na przyjście Bożego Syna, na przyjście Jezusa w ludzkim ciele. Na początku jest Jan Chrzciciel, ten ostatni z proroków zapowiadający Jezusa. Człowiek dziwny, zaskakujący, ale całkowicie oddany swojej misji. Następnie jest Maryja, która przyjęła zwiastowanie i przyjęła tą Bożą wolę, nie rozumiejąc jej zupełnie i nie wiedząc tak do końca, co się wydarzy w związku z tym, że powiedziała swoje fiat, czyli niech się tak stanie. I wreszcie trzecia osoba to Józef, oblubieniec Matki Bożej, a także w przyszłości ojczym Pana Jezusa. I o nim dzisiaj traktuje Ewangelia. Być może do końca nie rozumiemy, o co w niej chodzi, ale można by uprościć pewne ewangeliczne zapisy. W prawie żydowskim zaślubiny były dwuetapowe, trochę podobnie jak to bywa tradycyjnie w naszej rzeczywistości. Najpierw zaślubiny, a potem zamieszkanie. Tak jakby u nas porównać to do zaręczyn, a potem małżeństwa. I oczywiście ten okres między zaślubinami a zamieszkaniem często trochę trwał, dlatego że mąż, głowa rodziny musiał przygotować miejsce dla swojej żony, dla swojej rodziny, a więc przygotować dom, jakieś obejście. O to wszystko musiał się zatroszczyć, będąc często znacznie, znacznie starszym od zaślubionej kobiety, od zaślubionej małżonki. I tak było też w przypadku Józefa i Maryi. On był znacznie, znacznie starszy. Maryja była nastolatką, panienką, dlatego najpierw musiał przygotować wszystko, dlatego trochę to trwało, od zaślubin do zamieszkania wspólnego.
I można rzec, że po zaślubinach była jakby przeznaczona Józefowi, ale jednak jeszcze nie byli w pełni małżeństwem. I w tej sytuacji między zaślubinami a zamieszkaniem przyszedł Archanioł do Maryi i ona przyjęła Bożą misję, że stanie się matką rodzącego się Zbawiciela. I w tej sytuacji trudna rzeczywistość stanęła przed Józefem. Dlaczego? Otóż dlatego, że w prawie żydowskim trzeba było to jakoś rozwiązać. No bo on wiedział, że to nie jego dziecko. I starał się oddalić ją potajemnie, jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Czyli sprawić, żeby usunąć z Maryi i z siebie też w pewnym sensie ten ciężar nieślubnego dziecka. Próbował na różne sposoby. A dlaczego potajemnie? Dlatego, że prawo żydowskie dawało mu także możliwość zgłoszenia tego w odpowiednim miejscu. Czyli byśmy dzisiaj powiedzieli, Józef mógł stać się sygnalistą, donieść o tej sytuacji, która go dotknęła i Maryi groziła kara śmierci przez ukamienowanie, bez sądu. Ale on nie chciał tego uczynić, dlatego próbował inaczej to rozwiązać, jakby po cichu. I w tym momencie przychodzi do Józefa anioł. Bardzo często w tradycji mówimy, że to jest zwiastowanie świętego Józefa, bo w pewnym sensie anioł także przekazuje Józefowi powołanie Pana Boga. Anioł to w ogóle, nawet z samego słowa, to ktoś posłany ze szczególną misją przez Boga. I tenże anioł przychodzi do Józefa i daje mu zupełnie inną alternatywę, której nawet nie brał pod uwagę. Przyjmij Maryję jako swą małżonkę, bo z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Jest to temat niezwykle trudny, to się w głowie nie mieści nawet dzisiaj. Gdybyśmy usłyszeli taką historię spoza sfery religijnej, z pewnością nikt z nas nie miałby łatwo, żeby przyjąć to do wiadomości, że oto nagle ma się narodzić dziecko i to dziecko zostało poczęte przez Ducha Świętego. Patrzylibyśmy na niektórych, którzy to mówią, z wielkimi oczami. Jak to? Czy to w ogóle możliwe? Czy tak mogło się stać? Podobnie też zachowywał się Józef, tak troszkę niedowierzając, co to będzie, co dalej, jak to możliwe, jak to się stało.
Przecież ona jest zaślubiona mi, a skąd to dziecko? I przy tym zwiastowaniu, zauważmy, ta dyskusja, można powiedzieć w pewnym sensie dyskusja, bo Józef nic nie mówi, ale to przyjście anioła jest takim otrzeźwieniem w rzeczywistości, w której się znalazł Józef. On był zakręcony w tych swoich myślach tylko w jeden sposób, żeby z tego jakoś wyjść, żeby uniknąć konsekwencji, żeby nie skazać Maryi na ukamienowanie. Jak to zrobić? Anioł mówi: przyjmij Maryję, weź ją do siebie, tak jak było zaplanowane, niech stanie się twoją żoną, a narodzony z Maryi Jezus niech stanie się twoim synem, względem prawnym. I tak się też stało. Można powiedzieć, że Józef, kiedy obudził się z tego snu, już wiedział, co ma czynić. Już wiedział, jakie jest jego zadanie. I proszę zobaczyć, że do końca z tego zadania się wywiązał. Był oparciem, wychowawcą, obrońcą, opiekunem, ojcem, nauczycielem. Krótko mówiąc, stał się dla Jezusa tym, który po ludzku wypełnił rolę prawdziwego ojca, który kochał, który dbał i który dawał całego siebie dla swojej rodziny. Warto zapytać w dzisiejszej Ewangelii, słuchając tego tekstu, dlaczego ten Józef jest taki wyjątkowy, że Kościół w Adwencie także pokazuje jego osobę i jego postawę, przypominając nam o tym, że trzeba nam się przygotować na przyjście Jezusa. Otóż zauważmy, że Józef nie wypowiedział w całej Ewangelii ani jednego słowa, ale jego czyny krzyczały głośniej niż najpiękniejsza i najmądrzejsza przemowa. On po prostu zrobił to, o czym wielu tylko mówiło. On stał się tym, który pokazał, że się da stanąć w trudnej sytuacji i być mężczyzną, biorąc odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale także za całą swoją rodzinę. Józef to ktoś, który być może nic nie powiedział, ale jednak kiedy przyjrzymy się jego życiu, zobaczymy, że on mówił cały czas, nieustannie, przez to, kim był i przez to, jaki był dla Maryi do końca swoich dni i dla Jezusa, swojego przybranego syna.
Drodzy, my dziś także przypatrzmy się świętemu Józefowi, chociaż akurat w naszej parafii robimy to dość często, bo jeden z odpustów w naszej parafii jest właśnie ku czci świętego Józefa, ale przyjrzyjmy się jego postawie. Konsekwentny, oddany, dający poczucie bezpieczeństwa, rozumiejący rzeczywistość, która go otacza, ale najważniejsze w dzisiejszej Ewangelii jest to, że oddany Panu Bogu do końca. Przyjął swoje powołanie i z tym powołaniem szedł konsekwentnie przez życie. Drodzy, w dzisiejszym świecie każdy człowiek chętnie i często myśli o tym, żeby uciec. Żeby uciec z problemów w małżeństwie, w rodzinie, w sąsiedztwie, w pracy, żeby uciec. Współczesny człowiek, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, często szukają rozwiązania swoich życiowych problemów w ucieczce. A Józef trwał do końca, mając nie tylko ludzkie siły w sobie, ale także i Boże powołanie. I warto na koniec Adwentu także i to pytanie zadać sobie. Czy ucieczka jest rozwiązaniem? Czy unikanie swoich codziennych obowiązków, swoich codziennych zadań coś na lepsze zmieni w naszym życiu, w życiu naszych rodzin, naszego środowiska lokalnego i w ogóle Kościoła i świata? Nie. Nigdy ucieczka niczego nie poprawi. No chyba że goni nas jakieś dzikie zwierzę. Ale w rzeczywistości ludzkiej i wszystkich spraw, które w życiu są do zrealizowania, przykład Józefa jest przykładem naprawdę przejmującym. Wziąć, chwycić mocno swoje życie i przez cały czas nieść swoje codzienne obowiązki, mimo trudu, przeszkód, przeciwności, niezrozumienia, braku pomocy, żalu, a może nawet śmiechu innych, nieść do końca. I na koniec Adwentu, drodzy, właśnie święty Józef nam o tym mówi. Wielu ludzi dzisiaj, którzy przyjęło sakrament Chrztu Świętego przed laty, którzy nawet do niedawna uważali się za wierzących, dziś zdezerterowali, uciekli, bo ksiądz nie taki, bo grzech w kościele.
Bo to, bo tamto, bo siamto. A zobaczcie, jaki jest przykład świętego Józefa. Wziął wszystko z dobrodziejstwem inwentarza, w cudzysłowie rzecz ujmując, i doniósł do końca swoich dni. Dlatego dzisiaj Kościół pokazuje go jako trzeciego bohatera Adwentu, któremu nie tylko warto się przyjrzeć, ale także nad którego życiem i postawą naprawdę warto się pochylić. Amen.